Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku wyzwania 10 wampirzątek. Pograłam tutaj sobie jeden dzień i tak, Jasper właśnie wrócił ze szkoły i jak widzicie, czekajcie, jeszcze nie widzicie.
<laughs> Bafin Galuk.
O matko, tutaj jest.
Huh?
No, przeskocz, o. Jest szóstkowym uczniem, także będziemy go postarzać. Alice właśnie tutaj robi nam torta, bo został już po prostu nadgryziony tamten.
Chonkabi, Shabashu Kanui. Delvajiro.
A tutaj Stefan również jest piątkowym, także jak widzicie tutaj poszło ładnie.
Diba! Bazoo! Jerome! Hey boy!
Także ty młody od razu chodź sobie lekcję odrabiać i później chodź się bawić.
Bozo!
Nie rozmawiaj z żadnym z tym młodszym.
Davo.
I tutaj przy matko imię Ethan, jak widzicie mamy trzeci poziom komunikacji, także zostało tylko poruszenie się i też będzie miał urodziny, także bardzo fajnie.
Oh. Dimbebso Sobe. Ermoy! Grumpzari.
Uda nam się tutaj może potrójne urodziny zrobić.
Dimbebso Sobe.
Jeszcze jutro nasz mały Charlie będzie również miał urodziny, także bardzo fajnie.
Moom for moy Grom. Dimbebso Sobe. Ermoy!
Tylko musimy tutaj czekać, aż Alice sobie torta zrobi.
Grumpzari. <laughs>
A u nas w międzyczasie, powiem wam, tak się komputer nam się popsuł, także musieliśmy wymienić. Okej. Więc tak, obrócimy i chodź tutaj.
Dimbebso Sobe.
Tak, dodaj świeczki urodzinowe. Przestań chodzić nago.
Hongshi Lanuba.
Przestańcie w ogóle jeść mi te torty. Och, no co za ludzie. No. Postaw sobie. Nie widziałeś tego. Udaj, że tego nie widziałeś. Nie warto. Dodaj świeczki urodzinowe. I co? I zdmuchnij świeczki. Niech tutaj urodziny młody obchodzi. A ty i ten jak się tam masz? Ej, to ty sobie możesz, mój drogi, pokrążyć troszkę, tak mi się wydaje. Pokrąż sobie troszkę.
Mifako Shazo.
Przestań! Weźmy sobie kreatywność, nie wiem, to i cecha. Miłośnik zwierząt. No fajnie.
Ho ho ho! Me!
Jasper się może spodziewać prezentu. O matko, co za stylowa, ja nie mogę.
Oh.
Ej, ale ma fajne rysy. Dobra, no to teraz tak. Mój drogi, no to przykro mi, ale musisz teraz podrabiać lekcję. Niestety nie ma tak łatwo. Ty jesteś, widzę, głodny. To chodź sobie od razu weźmiesz resztki. A jak w ogóle twój poziom umiejętności? A, to masz za chwilę czwarta, a to luz.
Ty już sobie pokrążyłaś, ale chodź sobie jeszcze pokrąż troszkę. No, wbijesz ten trzeci poziom dzisiaj. Dawaj. Dobra, Stefan odrobił pracę domową, to fajnie. Ty co, to odrabiasz? Dobra, później ja cię od razu tutaj wyślę na ćwiczenia, bo pewnie i tak, no jutro się nie uda, żeby już miał ten kolejny poziom umiejętności. No, się raczej nie uda, ale zawsze wiecie, chociażby tak do drugiego poziomu jakby miał, no to by było fajnie. Także niech sobie leci. Chciałam też dzisiaj, powiem wam, żeby sobie zrobił sparring z mamą. Bo czemu by nie? Ojojoj, ty nie masz tego? Nie idziemy na żadną randkę, co to jest? O. No, to była tylko jednorazowa sytuacja. Oha, opłać rachunki przede wszystkim. Sekrety wampirów, zamów pakiet plazmy. Zamówimy sobie. I weź sobie wypij. Dobra, dziękuję za złożone zamówienie, fajnie. Jak widzicie, mamy punkty mocy. Czy ja już ich nie brałam? Dobra, co my tu mamy? Wampirzy sen. To. Mi się wydaje, że już brałam, ale nie wiem. Cienka skóra. Dobra. A, bo coś tutaj nie gra, no ale czemu? Ja sobie wybieram to. Okej, aha, może jakąś muszę słabość sobie wybrać. No i weźmy sobie to. Okej, teraz poszło, dobra. To fajnie. Jak tam Jasper? Odrobiłeś sobie pracę domową? No to super. Ty, Stefanie, jak tam? Weź się pobaw, a ty miałeś krążyć, mój drogi. Pokrąż sobie. Jak nie dzisiaj, to żeby jutro były urodziny. No, bo już mało zostało, także nie ma co mi się wydaje, wiecie. Tutaj się chlastać. A ty, moja droga, chodź tutaj, odchwaszczaj. Zbierz cały plon, moja droga. No i już nie ma nic więcej. Dobra, to ty masz zajęcie. W ogóle weź się przebierz, bo już mam wrażenie, że w tym stroju cały czas chodzisz. Stroje. Weźmy sobie drugi jakiś. Dobra, jak tam Jasper? No, dawaj, dawaj. Uda ci się.
Wiesz co, no to chodź się załatw. To chodź się załatw, ale później chodź się tutaj pobawić, żebyś sobie wbił już ten następny poziom. Nie ma co tutaj, wiecie, w ogóle się zastanawiać, no bo nie zostało mu jakoś dużo, a już zawsze będzie, może akurat urodziny się uda już w następnym odcinku, w następnym dniu, już następnego dzieciaka, nie? Fajnie by było. O, trzeci poziom umiejętności poruszania się, także moi drodzy, wyprawiamy urodziny. Także już wyciągam tort. Gdzie jest? Otwórz. Tu. Na samym końcu. Tak, wyciągamy torta. I tak, dodaj świeczki urodzinowe. Nie rozmawiaj z nim na razie. Chodź, chodź, chodź. Dodaj świeczki urodzinowe i teraz tak, pomóż zdmuchnąć świeczki i Danowi.
Oh, Yum.
Proszę, jak się fajnie udało.
Inapsa.
Nawet mu poszły te umiejętności, także się bardzo cieszę.
Uh-huh.
Chyba przy Klausie to było tak długo, matko. No, nie było to fajne. Dobra, idziesz po niego. Charlie sobie śpi. Ej, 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 młody. Uzyskaj dodatkowe zaliczenia. Dalej. Który ty masz poziom? Ej, ty na drugiego poziomu nie masz. Co ty sobie myślisz? Co ty sobie myślisz, człowieku, w ogóle? Ty już biłeś? No ej, no chodź. Tu już są naprawdę takie resztki i ci dam spokój. I sobie możesz iść spać. Także przydziel sobie łóżko od razu, żeby to było twoje łóżko. Idziesz spać. Dobra, weźmy sobie motoryczne i weźmy inną, bo cały czas mają tą. Dobra.
Oh, Neeb. Ugh.
No i gitek. I kolejne dzieciątko. Dobra, weź się załatw i idź sobie od razu spać, ale nie tu. Chodź sobie tu spać. O, mamy czwarty poziom, to ty też możesz sobie już lecieć. Ty, Alice, jak tam? Okej, dobra, no to okej. Czemu to się nie chce schować? O matko, w jakim ty jesteś stanie. Ej, a ja bym bardzo chciała, żebyście sobie zrobili taki wampirzy sparring. Zaproponuj wampirze szkolenie. Dawaj. Jestem ciekawa. Co on na to powie. Ojojoj, coś tu się popsuło.
Hakyoin Limla?
Umywalka. No to naprawiamy szybciutko.
Kibaya.
I co, idziecie? Dobra, wszyscy tu śpią. Się bardzo cieszę. To chodźcie.
Oj, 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 czekaj, czekaj, bo młody się obudził. Trzeba go... Skuteczna opieka nad dzieckiem. Chodź tu. Ogarnij go i wampir i sobie... Jasper musi być w lepszym nastroju.
Lanji. Bean.
Dobra, to już cię ogarniamy.
Yeah.
Weź sobie prysznic.
Bumbo.
Nah.
Ej, przecież nie jesteś aż w takim złym nastroju. Co ty, co ty, co ty, człowieku?
Lenark.
Dobra, to ci oddamy pakiety plazmy jak zwykle.
Lorray.
To już sprzedamy, bo się nie przyda. Tak, dobra. To idź się tutaj kąp.
Whoa.
I sobie wypijesz.
Lance.
A ty się znowu przebierz. Nie chcę cię w tym. Weźmy sobie ten. Okej. I czy teraz możesz go szkolić, czy też jeszcze nie możesz go szkolić?
Ooh.
Zobaczmy. Nie.
Golf.
Wywołaj halucynację. Mam ochotę to zrobić. Przestań, Alice, to robić. Przestań, to nie jest fajne.
Nooch.
Huh? Ah.
Ale co ci się dzieje, powiedz mi, drogi?
Milsau. Ah.
Dziwne pragnienie.
Ah.
No teraz w tym momencie, mój drogi, już naprawdę przesadzasz. Kłóci o strojem. Weź ty się już ogarnij trochę, co? No, bo ani wampirzy sparring, ani nic. No tak chciałam. Wywołaj co za to wywołujemy halucynacje?
Ooh, Gedna Sneefa.
Zobaczymy, co on dostanie, jaki nastrójnik i coś takiego. No chciałam sparring. Naprawdę? Tak mi zagość?
And Fabi Frenoy.
Okej.
Ibana Ishkawanj.
Halucynacja spodziewa <laughs> Ups.
Alfonsa. <laughs> Mipwim Rimple. Bakoya Shape.
Bywa, ale może teraz może zrobić ten.
Tenabib Belingo. Nervous Yopik, huh?
Musi być lepszy nastroju. Ej, ale dziwne.
Zompatarb. Noah Yopik. Huh?
Alice, ja cię chyba uduszę.
Alfonsa. <laughs> Mipwim Rimple.
Przestań.
Bakoya Shape. Lovo Banfa Saquinario.
Matko. Nie, dobra, odezwę się już chyba
Goosh if we know, if we know. Hasanarb Tam.
Oh.
następnego dnia, jak się trochę to Simy ogarną.
Oh. <laughs>
I chłopaki wrócili, jak widzę, mamy urodziny kolejne, także co? Oczywiście wystawiam torta. I tak, chodź tu, tutaj świeczki urodzinowe. Mam nadzieję, że tu każdy wejdzie, bo ty chyba nie masz, nie?
Oh.
Nie, ty jesteś czwórkowym, dobra. Odrabiaj lekcję. Ty też od razu odrabiaj lekcję.
Torib! Woohoo!
I już wypowiedz życzenie.
Huh?
No, dawaj.
Hmm.
Wypowiadaj coś. I...
Humble birthday! Woo!
Jakie oczy, o matko.
Ah, Nobi!
No.
Huh?
Daj, dawaj. I kolejne urodziny do kolekcji. Super. O! Weźmy sportowe może. Wegetarianin, o.
Oh.
O kurde, jaki to mamy, jakiego mamy tu przystojniacha.
Legris.
Proszę, no Stefan. Widzicie, mamy aż dwóch teraz panów. Nastolatków. Dobra. Ty od razu sobie później to leć na ćwiczenia. Jeszcze nie dostaliśmy powiadomienia, że Charlie ma urodziny, także czekam, bo nie pamiętam, o której
Whips drift swang.
Umbovoy Yambalala.
Hene.
było staranie, że tak
Kinkuya
Malone of Pogi.
powiem jego.
Slekem.
Także odrabiaj lekcję.
Amoeba.
Conchibo Lava.
Każdy tutaj ma odrabiać lekcję.
Vipasud Palingo.
Fossanoy Valpim.
Dalej, dalej.
Snibara
Simse Chorim.
Siedźcie sobie ładnie i odrabiajcie.
Watanini. Lamina Exine.
Fambus Naya Floof.
Nie wiem, kto najszybciej skończy.
Uh-huh.
Nie mam pojęcia.
Rongi?
Dobra, ale ty od razu sobie
DZ Bobna.
Sloof Clave.
lecisz tu i się lecisz bawić.
Sara.
A pewno, żeby był jednak następny.
Benefi Sycophus.
Chociaż, no, bo ty masz pierwszy dopiero, no.
Ashi. Palachaba Kisabe.
To leć, leć, leć.
Moi bin Fefru. Kibaya.
Przestańcie sobie wszyscy rozmawiać, aczkolwiek uroczo to wygląda.
Benchwi
<laughs> Czy nie?
Oh. Oh.
Tak wszyscy sobie ładnie siedzą.
Sans?
Uh-huh.
Exnoi?
Huh.
Oh, Babanef.
Dobra, a tu jak tam?
Yipsy.
Linda Babanef
Batuncha.
Ciekawe.
Sambo.
Delopa Bruhana.
Oh, Tanoba.
Sorba Chiringa.
Higiena.
Bushi.
Dobra.
Yenisei.
Mamina Panaru.
To odrób, później sobie weźmiesz prysznic, później sobie pograsz.
Gusha. Vinaru. War?
Yeah.
Troszkę na, nie wiem, sim coś tam.
In a Slezen.
Harpin.
Sanush Onlagan Olnab.
Stefan jest w okej nastrój, dlatego ja będę go od razu chyba wysyłać na bieżnię.
Finosa.
Powiem wam, bardzo fajnie nam poszło w dzisiejszym odcinku. No jeszcze tylko, żeby Charlie miał urodziny, to już będzie w ogóle super. Ej, a to zrobiłeś to zadanie?
Chelnor.
Za chwilę zobaczymy.
Gungane. Snubara. Dubnatimpi.
Nie odrobiłeś? No to będziesz jeszcze odrabiał.
Watanini Chan. And Fabi Narble.
Nie ma, że się nie chce.
<laughs> Franj.
No co za łobuz, no.
<sighs> Oh.
Dobra.
Washa Zabris.
Okej, bo ty nie możesz już ten dodatkowego zaliczenia, to chowam.
Baribi Domse. Golarga Finosa.
Okej, chłopcy.
Squaspenze.
Nisa.
Dalej, odrabiajcie ładnie. No wiem, że jesteście w złym stanie, ale no musicie, tak?
Dobra, później sobie uzyskasz dodatkowe zaliczenie. To nie. Ty, Stefcio, jak tam? Ty sobie też później uzyskasz dodatkowe zaliczenie. Ej, no ale naprawdę przystojniacha z tego naszego Stefana, czy nie? No. Nice. Dobra. I tam. <laughs> Dobra, tobie leci ładnie. Przyspieszymy chwilkę, bo no nie pamiętam, o której, no może mieć urodziny. Pewnie gdzieś późniejsza godzina. No ty nadal odrabiasz, no co ci na to poradzę. I to później wiesz co, ale ci się możesz drzemnąć do tej trumny.
Mario Manza.
Niech ci się troszkę ta wampirze moc tam ogarnia. Dobra, szybko ci nawet leci to dodatkowe zaliczenie. No ale za to na razie nic nie lecimy z umiejętnością u niego, nie? No, bo Stefan już widzę leci. Tu, dobra, to ty później leć sobie jeszcze raz poćwiczyć. No, już dopiero na nie połowę pierwszego, to jeszcze przed tobą troszkę pracy. Ej, ale Stefan to nawet nie jest jakoś źle ubrany, nie? No bo Jasper to jest masakra, ale Stefan? Git. W ogóle dzisiaj jakoś widzę sportowy dzień. Rozmawiacie sobie, widzę. Tak? Jej, Charlie ma urodziny. Chodź go postarzać. Nie, o, nie ty.
Timba. Timba Combo.
No to Alice, chodź. Chodź go postarz, także widzicie, już teraz nasze ostatnie wampirzątko będzie małym dzieckiem. Także wielka chwila. Proszę bardzo.
Yibs.
Niezależny.
Oh!
O, jaki słodziak.
It's so endak.
Ojojoj. Znowu ma jakieś ładne oczka. Ładny koloroczek mamy. Chyba.
Subi Web.
Jakiś fiolecik, no śliczna.
Moinil.
Dobra, no to co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.
Chipoma. Grans.
Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, do odwiedzenia mojego Twittera i do usłyszenia do następnego.
Benaza. Schlof.
Pa, pa.